Norymberga dla komuny!
Norymberga dla komuny! Norymberga dla komuny!
Rząd na bruk!
Bruk na rząd! Rząd na bruk! Bruk na rząd! Rząd na bruk! Bruk na rząd!
Chodźcie z nami! Polacy!
Raz złote! Czerwono! Hołotę! Raz sierpem! Raz złote! Czerwono! Hołotę!
Nadchodzą! Nadchodzą!
Nacjonaliści! Nadchodzą! Nadchodzą! Nacjonaliści! Nadchodzą!
Kłamstwa Michnika!
Wyrzuć do śmietnika! Kłamstwa Michnika! Wyrzuć do śmietnika! Kłamstwa Michnika! Wyrzuć do śmietnika! Kłamstwa Michnika! Wyrzuć do śmietnika! Kłamstwa Michnika!
Kiedyś Moskwa, dziś Bruksela!
Naszą Polskę poniewiera! Kiedyś Moskwa, dziś Bruksela! Naszą Polskę poniewiera!
Dobra, teraz im paluszkami pokażemy, o kogo nam chodzi. Raz sierpem!
Raz złote! Czerwono! Hołotę! Raz sierpem! Raz złote! Czerwono! Hołotę! Raz.